W poprzednim odcinku.
Wielce szanowny Horst Borsodi jest w środku.
Mam do niego sprawę.
Mości Vivaldi, wasz szacowny znajomy z jakiegoś powodu nie został zaproszony na aukcję,
A ja zostałem i zabieram go ze sobą jako towarzysza. Witam, mości hrabinę. Pozwoli pani, że przedstawię mojego towarzysza Geralta z Rivii.
Wiedźmina ze szkoły Wilka.
Hilbert, Kopelat. Pozwól, że ci przedstawię. Geralt z Rivii.
Uszanowania.
Jaromir, możemy ci zająć chwilę?
Uszanowanie, Vivaldi. A ten to kto?
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Pomyślałem, że może byś nam opowiedział coś o obrazach, które będą dziś licytowane. Hmm?
Ech, jak zwykle węszysz, na czym można zarobić.
Przyganiał kocioł garnkowi. Sam handlujesz płótnami, przyjacielu.
Prawda, ale wpierw cieszę nimi oczy, a ty traktujesz je tylko jak papiery wartościowe. Jedyna sztuka, jaka cię interesuje, to sztuka mięsa. A jak to jest z tobą, Wiedźminie? Wiesz cokolwiek o malarstwie?
Zdaję sobie sprawę, że ciężko w to uwierzyć, patrząc na moją prymitywną gębę, ale tak, coś tam wiem.
Czyżby? Przekonajmy się. Wyobraź sobie, że nasz przyjaciel Vivaldi jest w posiadaniu 5 płócien Van der Huya, ale nie odróżni ich od landschaftów 5 koron za sztukę.
Nie będę udawał, że jest inaczej.
Ale dla ciebie, Wiedźminie koneserze, nie powinno to stanowić problemu. Powiedz więc, które z tych dzieł wyszło spod pędzla Edwarda van der Huya, mistrza z Mariboru?
Pytanie. No przecież, że ten kupiec z perłą.
O, no proszę, kto by się spodziewał? Pozwól na chwilę na bok.
Wybacz tę impertynencję. Myślałem, że jesteś ignoramusem pokroju Vivaldiego. W ramach przeprosin zdradzę ci tajemnicę. Na aukcji będzie do kupienia płótno Van Roga. To malarz szerzej nieznany, ale ma zagorzałego fana w postaci Markusa Hodgesona, właściciela księgarni przy Nowigradzkim Rynku. Sprzedasz mu ten obraz z kilkukrotnym przebiciem.
Dzięki.
Nie ma za co. A teraz wybacz, widzę, że wołają mnie przyjaciele.
No i co ci powiedział?
A, nic takiego.
Naprawdę? Szkoda. No dobra, chodźmy stąd. Głowa mnie już boli od tych wszystkich kleksów. Szef.
Szanowni Państwo, aukcja zaczyna się lada moment. Proszę zajmować miejsca.
O, wreszcie. Chodź do przodu, bo inaczej nic nie będę widział. Szef.
Słuchaj, zapomniałem spytać, jak w ogóle będzie przebiegać ta aukcja?
Na pierwszy ogień pójdą trzy pozycje, potem przerwa. Mam nadzieję, że wtedy właśnie zejdzie Horst Borsodi i was sobie przedstawię.
Oby.
A póki co, jak tam twój budżet? Będziesz licytować?
Pewnie, że będę. Jak już mnie tu przemyciłeś, to grzechem byłoby nie skorzystać z okazji.
Ha, wiedziałem, że złapiesz bakcyla.
Szanowni Państwo, witam raz jeszcze w naszych progach. Niniejszym rozpoczynam aukcję. Szanowni Państwo, pozycja numer 1 to mosiężna figurka ze zbiorów owianego złą sławą hrabiego Romilli. Plotka niesie, że w środku ukryty jest prawdziwy skarb, czego jednak nie sposób sprawdzić bez zniszczenia tego przepięknego bibelotu. Cena wywoławcza jest okazyjna. 50 koron. Kto da więcej? Jegomość Hilbert daje 100. Hrabina Miniol daje 150. Czy widzę 200? Czy ktoś daje 200?
Jegomość o białych włosach daje 200! Czy słyszę 250? 200 po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. Jest! Hrabina Miniol daje 250! Kto da 300? Jest! Mamy 300 po raz pierwszy! Po raz drugi! Czy ktoś daje 350? 300 po raz trzeci! Pozycja numer 1, tajemnicza mosiężna figurka, sprzedana jegomościowi o białych włosach. A teraz pozycja numer 2. Obraz młodego nowigradzkiego malarza Van Roga. Gwiaździsta noc nad Pontarem. Cena niezwykle atrakcyjna. 20 koron. Szanowni państwo, kto da 20 koron? Tyle co nic. O, dżentelmen o kocich oczach daje 20. Czy słyszę 30? 20 po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. Sprzedane! Obraz Van Roga Gwiaździsta noc nad Pontarem wędruje do jegomościa o kocich oczach. Szanowni Państwo, przechodzimy do pozycji numer 3. To prawdziwy rarytas. Istny biały kruk. Okulary o złotych oprawkach i soczewkach z kryształów górskich, szlifowanych przez gnomich mistrzów. Niegdyś własność słynnego płatnego zabójcy Magistra. Cena wywoławcza 200 koron. Kto się skusi? Mistrz gwinta Hilbert daje 250. Kto da 3? O, proszę bardzo, Jaromir Iwanowicz Zajcew daje 300. Po raz pierwszy, po raz drugi. Niesamowite! Proszę państwa, dżentelmen o białych włosach daje 350. Czy ktoś przebije tak hojną ofertę? 350 po raz pierwszy, po raz drugi sprzedane! Bezcenne okulary wędrują do dżentelmena o białych włosach. Niechże panu służą. Cóż za ekscytująca aukcja! Pierwsze trzy pozycje za nami. Zapraszam państwa na krótką przerwę. Potem będziemy kontynuować.
<clears throat> Geralt, patrz, jest Horst Borsodi. Chodź, zanim ktoś go zagada. Tylko wiesz, nie spodziewaj się ciepłego przyjęcia.
Witaj, Horst. Pozwól, że przedstawię ci mojego dobrego znajomego Geralta z Rivii, który...
Nie był tu zapraszany.
Wybacz brak manier. Niestety zajęcia z etykiety w Kaer Morhen zawsze stały na skandalicznie niskim poziomie.
Mhm, jestem gotów w to uwierzyć.
Odnoszę wrażenie, że panowie zaczęli ze złej stopy. Może gdybyśmy wspólnie wznieśli toast za...
Czego ode mnie chcesz?
Zakładam, że liczba mnoga w nazwie Dom Aukcyjny Borsodich jest nieprzypadkowa. Nie masz może jakiegoś krewniaka, z którym mógłbym się rozmówić? Kogoś, odrobinę mniej irytującego.
<clears throat> To nazwa historyczna, Geralt. Dom aukcyjny założyło dwóch braci. Ojciec Horsta i wuj. W tym pokoleniu...
Jestem ja i tylko ja, więc przejdź do rzeczy teraz.
Racja, starczy już tych uprzejmości. Widzisz, muszę zdobyć dom Maksymiliana Borsodiego. Cokolwiek to...
Co? Skąd o tym wiesz?
Panowie, rozmawiajmy jak ludzie kulturalni, bez podnoszenia głosu.
Skąd o tym wiesz, pytam.
Hola, spokojnie, przecież...
Skąd?
Od Olgierda, herbu Everec. Mówi ci to coś?
Mówi. Straż! Wyprowadzić Wiedźmina i więcej go nie wpuszczać! Choćby przyszedł pod ramię z hierarchą Hemmelfartem!
Doprawdy, przecież to było tylko niewinne pytanie.
Jeszcze słowo, a przeniosę mój rachunek do konkurencji.
Druhu, wybacz, ale...
Nie musisz fatygować strażników, Horst. Sam wyjdę.
Nie przypominam sobie, żebym dawał ci wybór w tej sprawie. Wywalić go na zbity pysk.
Wasze miecze. Prawo stanowi, że musimy je zwrócić. Ale prawo nie stanowi kiedy. W związku z tym najpierw spuścimy waszmości sromotny wpierdol.
Faktycznie miejsce spotkania elit. No chodźcie, chłopcy. Chętnie rozruszam kości.
Lejemy parkę, chłopy!
Nigdy się nie nauczycie.
Redania! Twoja stara pierze w rzece!
No dalej.
Lejemy parcha, chłopy!
Prawo stanowi, że do rannego należy wezwać lekarza, ale prawo nie stanowi kiedy, więc trochę sobie poczekacie.
Prawdę gadają. Z mieczem czy bez miecza Wiedźmin równo okalecza.
Nie jestem w nastroju na mądrości ludowe. Coś ty za jeden.
Jeśli wszystko dobrze pójdzie, twój wspólnik.
Nie potrzeba mi wspólników.
No nie wiem, samemu nigdy nie dostaniesz się do domu Maksymiliana Borsodiego.
A ty mi niby pomożesz.
Pomożemy sobie nawzajem.
Do rzeczy, jeśli można.
Żeby zdobyć ten dom, musisz się dostać do skarbca, a Horst po dobroci cię tam nie wpuści.
Napad? To mi się nie podoba.
A masz inny pomysł? Znajdź chatę zielarza pod Oxenfurtem. Poproś o wyciąg z krwawnika. Będzie wiedział, po co przyszedłeś. Porozmawiamy sobie.
Jeśli próbujesz mnie w coś wrobić,
Do zobaczenia, mam nadzieję.
A ten tu czego?
Guz. Na niego, bracia!
Możesz jeszcze się poddać. Nigdy się nie nauczycie.
O, już po wszystkim?
Tyle masz do powiedzenia? Uratowałem ci życie.
Poradzilibyśmy sobie z nimi.
My?
Nie łapcie mnie za słówka. Co chcecie kupić, hm?
Dostanę może wyciąg z krwawnika?
Tak, ale na zapleczu. Proszę za mną.
Przyszedłeś. Dobrze.
To się okaże. Miałeś mi coś do powiedzenia, zdaje się, więc mów.
Jakby to ująć? Jest nam po drodze, Wiedźminie. Obaj musimy dostać się do skarbca Borsodich. Obaj chcemy coś stamtąd zabrać. Czemu więc nie połączyć sił?
Przepraszam, a co dokładnie jest twoją siłą?
Mam plan. Pracuję nad tym od roku. Na papierze. Teraz czas przystąpić do akcji. Mogę na ciebie liczyć?
A ty? Co chcesz zabrać ze skarbca?
Coś, co mi skradziono.
Mhm. To powinieneś iść na straż zgłosić przestępstwo, a nie szykować napad.
Próbowałem. Nie raz.
Rozumiem. Skrzywdzony przez system, oszukany przez świat, ale mniejsza z tym. Co ci skradziono?
Długo by wymieniać, więc zmieńmy temat. Wchodzisz czy nie?
Wpierw powiedz, wiesz, czym w ogóle jest dom Maksymiliana Borsodiego?
Wiem, że jest w skarbcu.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Ty też nie. Pomożesz mi w napadzie, czy nie?
Nawet nie wiem, jak masz na imię.
Jakie to ma znaczenie?
Takie, że ewidentnie coś ukrywasz. I chyba nie tylko przede mną, bo inaczej nie siedziałbyś w piwnicy na jakimś zadupiu.
Każdy ma coś na sumieniu. Ale przecież nie proszę cię o rękę, tylko o pomoc w skoku. Włamiemy się. Każdy weźmie, co mu potrzebne, a potem pójdziemy w swoje strony.
Wiesz, że jeśli choćby spróbujesz mnie oszukać, w coś wrobić, to nigdzie nie pójdziesz, bo urżnę ci łeb przy samym karku?
Zdaję sobie sprawę z ryzyka. No to, jak już mi pogroziłeś, piszesz się czy nie?
Nie jestem złodziejem.
Okazja czyni złodzieja, Wiedźminie. Mówię z doświadczenia.
Opowiadaj.
Domu aukcyjnego strzeże 20 redańskich żołnierzy. Całą dobę. Wokół chodzą patrole, a za rogiem, o tu, są koszary.
Więc opcja siłowa odpada. Trzeba wejść po cichu.
Właśnie, tylko że to nie jest takie proste. Drzwi wejściowe pancerne, w oknach dwimerytowe kraty. Ale każda forteca ma jakiś słaby punkt. I ta nie jest wyjątkiem.
Moim słabym punktem jest cierpliwość, więc nie rób pauz, tylko mów dalej.
Do domu przylega wieża, połączona przejściem przez strych. Dołem do niej nie wejdziemy, bo straż. Ale na wysokości 60 stóp jest okno. Bez krat, bez okiennic. Trzeba się tam wspiąć, przejść po cichu do domu aukcyjnego. Następnie schodami w dół, do piwnicy. Potem zostaje tylko otworzyć albo wysadzić drzwi do skarbca. I voilà.
Czarno to widzę. Ta wieża ma ściany gładkie jak szkło. Nie wiem jak ty, ale ja nie dam rady się tam wspiąć, a...
A ja wcale cię o to nie proszę. Daj mi skończyć. Żeby się udało, potrzeba jeszcze dwóch wspólników. Kogoś, kto dostanie się do wieży i spuści nam linę. I kogoś, kto otworzy skarbiec. Kasiarza albo speca od materiałów wybuchowych.
Namierzyłem już obiecujących kandydatów. Teraz trzeba tylko zrekrutować najlepszych. To będzie twoje zadanie. Ja wolę się nie kręcić za dużo po okolicy.
Mhm. Zgadłem po kapturze. Coś jeszcze?
Tak, ale to już szczegóły, które poznasz, kiedy się zadeklarujesz.
Nie bardzo mam wybór. Niech będzie, wchodzę w to. Ale pod jednym warunkiem. Nikt nie może zginąć, jasne?
Jak nilfgaardzkie słońce. Co powiesz na kolejkę czegoś mocniejszego za owocną współpracę?
Powiem, że wolałbym się wziąć do roboty. Jaki jest pierwszy krok?
Wpierw będziesz musiał skompletować zespół, a potem przerzedzić trochę redańskie patrole. Za dużo ich się teraz kręci. Mogą nas zauważyć.
Opowiedz mi o włamywaczach. Zakładam, że pierwszym kryterium jest brak lęku wysokości.
Dlatego moją faworytką jest Eveline Gallo, artystka cyrkowa znana szerzej jako Łasiczka. Występuje teraz gdzieś pod Oxenfurtem. Jej specjalność to gimnastyka artystyczna i spacer.
A włamania?
Oficjalnie nie, ale porównałem trasę jej trupy i najgłośniejsze kradzieże ostatnich lat. Jedno idealnie nakłada się na drugie. Wątpię, żeby to był przypadek. Ale gdyby były z nią jakieś problemy, jest jeszcze Hugo Hoff, alias Mielony, Niziołek.
Myślisz, że się nadaje? Ta pucata buzia niezbyt mi pasuje do kryminału.
Zdziwiłbyś się. Hugo ma na koncie więcej włamów niż ty potworów. Co ważne, 2 lata temu ukradł pozłacanego kurka z dachu nowigradzkiego ratusza, więc wspinać też się potrafi. Z tego co wiem, zaszył się w Oxenfurcie, w domu koło bramy na Novigrad. Tylko uważaj, mimo skromnej postury jest ponoć bardzo niebezpieczny.
Pogadajmy o ludziach, którzy mogliby otworzyć skarbiec.
Cóż, zacznijmy może od tego, że jeden z nich jest krasnoludem. To Kazimir Bassi, rodem z Mahakamu. Spec od kontrolowanych eksplozji. Mówią, że szczyptą saletry wysadziłby w powietrze cały Novigrad. Drzwi do skarbca to dla niego petka.
Że jakiś czas temu Kazimir wycofał się z gry. Ożenił się, napłodził dzieci i osiadł we wsi Alnes. Może być, że nie przyjmie oferty.
Jaką mamy alternatywę?
Quinto, najsłynniejszy kasiarz północy. Poszukiwany listem gończym w Kaedwen, Lyrii, Angren i Kowirze. Niestety kilka dni temu wpadł. Pojmał go niejaki Hans Cidaris, kondotier.
Kojarzę. Ubiłem kiedyś dla niego archegryfa. Niezłe bydle.
Hans czy potwór?
W sumie to obaj. Czyli jednego trzeba by wyrwać z rodzinnych pieleszy, a drugiego uwolnić z więzów. Przemyślę to sobie. O co chodzi z tym przerzedzaniem patroli? Mówiłem ci, że nie będę zabijał niewinnych ludzi.
Spokojnie, nie życzę nikomu śmierci, tylko chwilowej niedyspozycji.
Do rzeczy.
Namów garnizonowego kucharza, żeby dosypał dzielnym żołnierzom do strawy czegoś, co ich przykuje do łóżek. Co drugiego, powiedzmy. Nie chcemy przecież wzbudzać podejrzeń.
Znam przepis na eliksir, który załatwiłby sprawę.
O, widzisz. Uważ tego specyfiku, nastaw ucha w mieście, żeby ustalić, gdzie szukać kucharza. A potem przekonaj go do współpracy. Czarami, pieniędzmi albo pięścią.
Dobra, zbieram się. Mam co robić.
Ja też. Spotkamy się tu, jak już wszystko załatwisz.
Co wtedy?
Wtedy wszyscy pospołu dobierzemy się Horstowi do dupy.